mapie. Jak widać, tych znajdziek mamy tutaj naprawdę całkiem sporo. Ja myślę, że tutaj sobie wyruszymy do pierwszej z nich, ponieważ tutaj pokonaliśmy biesa, odkryliśmy ukryty skarb. Tak, teraz myślę, że możemy ruszać w kolejną lokalizację. No i tutaj już znacznik oczywiście wyznacz nam miejsce, do którego musimy dotrzeć.
Dalej, płotka, dalej!
Oczywiście nie zwracamy uwagi tutaj na te nasze kropeczki, które prowadzą. Przejdziemy czy za głęboko? No i tutaj jest za głęboko, czy nie? No to jest takie jezioro jakby, ale może przejdziemy? Dobra, nie przejdziemy. Trzeba przepłynąć. Zdecydowanie tutaj już się zrobiło za głęboko.